Dzień dobry Państwu, witam Was bardzo serdecznie. Witam w formacie nowości i zapowiedzi. To jest taki format, który się Państwu bardzo spodobał w roku ubiegłym i będę go kontynuować. I dzisiaj opowiem Państwu o nowościach, premierach na najbliższe 2 miesiące, a właściwie miesiąc, bo jeden już się kończy, czyli styczeń. Powiem o tych książkach, które jeszcze do końca stycznia się ukażą i o zapowiedziach na luty. Także serdecznie wszystkich słuchaczy i widzów zapraszam. Zacznę od wydawnictwa Czarne i tutaj prezentuję Państwu książkę Serhija Żadana W mieście wojna. Ona ukaże się 28 lutego w tłumaczeniu Michała Petryka. Niewiele wiadomo jeszcze o tej publikacji ukraińskiego twórcy, poety, pisarza, rockmana. To nazwisko w świecie literackim, polskim także jest dosyć znane. Jest to coś w rodzaju kroniki wojennej zapisywanej w mediach społecznościowych przez pisarza. Artysta przebywa od początku wojny na Ukrainie, no właśnie w swojej ojczyźnie, w Charkowie. To jest taki bardzo ciekawy autor. On wcześniej uczestniczył w różnych przedsięwzięciach multimedialnych. Wcześniej mam na myśli okres przed wojną. No a od wybuchu agresji rosyjskiej na Ukrainie jest bardzo aktywny, aktywny przede wszystkim jako organizator, uczestnik wielu akcji wspierających po prostu ludność cywilną. W mieście wojna, Serhij Żadan, ostatni dzień lutego. Bardzo polecam Państwa uwadze. Następne wydawnictwo, czy propozycja od tegoż wydawnictwa, to jest niewielkie wydawnictwo z Łodzi, Oficyna. Oficyna przysłała mi egzemplarz książki Policzone, trylogia siedmiogrodzka Miklosza Banfiego w tłumaczeniu pani Ireny Makarewicz. Ta książka wydana zostanie już za kilka dni, oficjalnie premiera 29 stycznia. No i skoro mowa o trylogii, to jest to jakby pierwsza część takiej trzyczęściowej serii. Autor jest Węgrem, zupełnie zdaje się w Polsce nieznany, a tworzący już wiele lat, około 20 i chyba dosyć doceniony na świecie. Jest to ponoć arcydzielnie opisana historia upadku Cesarstwa Austro-Węgierskiego i właściwie wszystkiego, co czekało Węgry po I wojnie światowej. Ja myślę, że to rarytas dla zainteresowanych historią Węgier, zwłaszcza tą historią polityczną. Dostałam tę książkę bezpośrednio od wydawnictwa i też redakcja podesłała mi kilka słów na jej temat. Także jak pisze wydawnictwo o samym stylu Banfiego, to jest książka o świetnej konstrukcji, napisana do tego subtelnym, poetyckim językiem i o ponadczasowych problemach. Także drodzy Państwo, ja jestem bardzo zachęcona, no i mam nadzieję, że Wy również.
Teraz dwie propozycje z trochę większego wydawnictwa, czyli z Marginesów. Na początek biografia Michaś, raczej wywiad rzeka, bym powiedziała, czyli jeden z moich ulubionych formatów. Chodzi oczywiście o rozmowę z Michałem Urbaniakiem przeprowadzoną przez dziennikarza Jacka Górskiego. To jest bardzo interesujący format, chociaż nie taki częsty. Kiedyś Państwu polecałam taką rozmowę Pawła Potoroczyna z N. Applebaum. No a dzisiaj jest Michał Urbaniak, postać legenda, zwłaszcza w środowisku muzyków, w świecie jazzu. Jest to chyba najbardziej znany na świecie polski muzyk jazzowy. Nie ma chyba tutaj przesady w tym, co mówię. Wiele, wiele lat spędził w Ameryce, tam tworzył, występował, mieszkał. Dał się namówić tutaj dziennikarzowi na wielogodzinne rozmowy o muzyce, o pasji, o ojcostwie, o Polsce, o Ameryce, no po prostu o życiu. Myślę, że będzie to czytane, przynajmniej przeze mnie. Mam nadzieję, że przez kogoś z Was także. I dodam jeszcze, że ta publikacja ukaże się 28 lutego. Następna propozycja to jest wznowienie, czy wydanie kolejne. Tutaj w tej mojej prezentacji dzisiejszej to jest chyba jedyne kolejne wydanie, bo staram się wybierać premiery, książki wydane po raz pierwszy, ale no nie sposób pominąć kolejnej książki z bardzo interesującej, ciekawej estetycznie serii wydawnictwa Marginesów. Mam na myśli dzieła Ernesta Hemingwaya. 7 lutego ukazuje się tym razem Rajski Ogród. Bardzo piękne są te okładki. To jest oczywiście nowe tłumaczenie, tłumaczenie po latach. Tym razem dokonała tego tłumaczenia pani Ewa Borówka. I to jest jedna z ostatnich powieści pisarza. Dodam, że ona nie była dokończona. Została wydana po latach. W ogóle w oryginale opublikowana została nawet 25 lat po śmierci pisarza. Ernest Hemingway umarł, z tego co pamiętam, na początku lat 60., więc w połowie lat 80. ukazała się w ogóle ta książka w Ameryce. Teraz jest wydawana u nas. Jest ponoć z jakiegoś powodu kontrowersyjna, ale nie doczytałam się do końca kontekstu. Polecam, zwracam Waszą uwagę, Rajski Ogród Ernesta Hemingwaya. Czas na kolejne też duże wydawnictwo, czyli wydawnictwo literackie. Tym razem zachęcam Państwa na zwrócenie uwagi na ciekawą pozycję Dipo Faloyina. Afryka to nie państwo. Ta książka ukaże się 21 lutego w tłumaczeniu Wojciecha Charchalisa. I ta publikacja wydaje mi się bardzo interesująca. Ona się rozprawia podobno z dziesiątkami stereotypów, czy też takich szkodliwych mitów na temat tego kontynentu, jakim jest Afryka. Podobno jest to książka bardzo dowcipna, ironiczna, błyskotliwa, historycznie sięgająca do czasów kolonializmu, no ale też i do współczesności. Czytałam kilka recenzji na zagranicznych portalach i z tych, które mi się bardzo podobały, które mi gdzieś tam utkwiły w mojej pamięci, to jest takie zdanie, że jest to książka, która Jest porywającą krytyką fałszywego zachodniego spojrzenia na Afrykę. Bardzo mnie to zdanie zachęciło, mam nadzieję, że Państwa również. A teraz mam trzy bardzo interesujące propozycje z PIW-u, z Państwowego Instytutu Wydawniczego. Na początek biografia Alberta Camus, czyli Camus, Virgila Tanase. Nie jestem pewna tutaj do końca poprawnej wymowy. Książka w tłumaczeniu Justyny Nowakowskiej ukaże się już za kilka dni, 31 stycznia. Autor jest pisarzem rumuńskim, mieszkającym we Francji. No i podobno to jest biografia, która się bardzo wyróżnia na tle dotychczasowych biografii pisarza, jednego z najsłynniejszych pisarzy francuskich. Przede wszystkim niespotykaną dotąd ilością źródeł, z których czerpał biografista. Albert Camus jest jednym z moich ulubionych pisarzy. Też przypomnę, że powieść Obcy to jest jedną z kilkudziesięciu ukochanych książek życia na mojej liście. Ja nie czytałam żadnej jego biografii do tej pory, nawet nie wiem, czy jakaś się ukazała w Polsce wcześniej, natomiast myślę, że to w ogóle jest bardzo ważna postać po prostu w środowisku humanistów francuskich, artystów tamtych czasów. Kolejna rzecz jest też bardzo ciekawa, to są libretta literackie w przekładzie, w opracowaniu pana Antoniego Libery i to ukaże się 12 lutego. W tym tomie tutaj zebranym, opracowanym przez Antoniego Liberę znalazły się takie odniesienia do trzech bardzo znanych arcydzieł. Przede wszystkim tutaj, jeśli chodzi o muzykę, no to Richard Strauss, Benjamin Britten, Krzysztof Penderecki i mamy tutaj literackie odniesienia Oscar Wilde, Salome, Thomas Mann, Śmierć w Wenecji oraz Gerhart Hauptmann, Czarna Maska. Wszystkie te trzy dzieła wymienione przeze mnie tłumaczył Antoni Libera, natomiast ta publikacja jest takim pewnego rodzaju hołdem złożonym akurat Krzysztofowi Pendereckiemu, natomiast wybór tych pozycji literackich jest takim osobistym wyborem Antoniego Libery. Wydaje mi się to bardzo intrygujące, bardzo oryginalne. Zachęcam do zerknięcia na tę propozycję PIW-u. Ale nie tylko, bo mam jeszcze trzecią propozycję, o której się w ogóle nie mówi, albo jakoś gdzieś bardzo jest to niewidoczne, ja nie widziałam, żeby ktokolwiek polecał. To są, czy jest dziennik lat trwogi Friedricha Reck-Melleczewena. W tłumaczeniu Urszuli Poprawskiej premiera będzie miała miejsce 19 lutego i to jest książka, która jest dziennikiem, jak sam tytuł wskazuje, dziennikiem prowadzonym od maja 1936 roku do października 1944 roku przez autora książek dla dzieci Friedricha Reck Czewena, który prowadził dziennik w tym okresie, kiedy Hitler dochodził do władzy, czy właściwie już doszedł do władzy i jego pierwszą reakcją było przede wszystkim przejście na katolicyzm, a następnie, kiedy kończył swoje zapiski, to był moment, kiedy autor został aresztowany. Aresztowany pod zarzutem podkopywania ponoć morale armii niemieckiej. Został kilka razy chyba wypuszczany, ponownie wracał do więzienia. Ostatecznie zmarł w obozie Dachau w jakichś niewyjaśnionych okolicznościach w 1945 roku. I to jest książka podobno niezwykła, książka o sile przekonań moralnych, jak pisze wydawnictwo. Natomiast myślę, że ona jest trudna i taka na obecne czasy, w których żyjemy, w czasy takiego zagrożenia wojennego ze wszech stron, powiedzmy, takie czasy niespokojne. Może też być jakiegoś rodzaju inspiracją dla po prostu pojedynczego czytelnika, tak mi się wydaje. Bardzo podoba mi się ta zachęta na stronie wydawnictwa, na stronie PIW-u i chciałabym po ten dziennik, po tę książkę mało znaną u nas sięgnąć. Teraz czas na wydawnictwo Filtry. Wydawnictwo Filtry, które już kilka lat jest na naszym rynku i znakomicie się rozwija. Tym razem zapowiada książkę Megan Nolan, Zwykłe ludzkie ułomności. Premiera na 28 lutego jest zapowiadana w tłumaczeniu Katarzyny Makaruk. Megan Nolan to jest młoda irlandzka pisarka, porównywana czasami, nie wiem słusznie czy niesłusznie, z taką o wiele bardziej znaną Sally Rooney. Wcześniej była przypisywana przez dłuższy czas do tego pokolenia pisarzy milenialsów, a w tej książce, zgodnie z tym jak rekomenduje wydawnictwo oczywiście, autorka dowodzi podobno już swojej takiej dojrzałości pisarskiej i się nie utożsamia z tą etykietą Millennial Novel. No, mnie to zaciekawiło, mało znam też irlandzkich pisarzy, a w tym roku chciałabym też czytać więcej tych młodszych pisarzy, więc też to zwróciło moją uwagę, jeśli chodzi o te premiery na początek tego roku. Następnie stare, dobre, sprawdzone wydawnictwo Czytelnik zapowiada na luty premierę książki Thomasa Bernharda Zaburzenie w tłumaczeniu Sławy Lisieckiej, no jednej chyba z najbardziej popularnych tłumaczek literatury niemieckojęzycznej, w tym też właśnie Thomasa Bernharda. Dzieło ponoć wyrafinowane stylistycznie, jak na Bernharda przystało, druzgocące, to też nikogo nie powinno dziwić. No i rzeczywiście oferuje podobno czytelnikom fascynującą lekturę. Ci, którzy znają pióro tego austriackiego pisarza, z pewnością wiedzą, że to jest taki autor, który biorąc w nawias jeńców nie bierze i pisze po prostu bardzo ostro, ale też zarazem bardzo hipnotycznie, wciągająco. No i tutaj na tapet bierze też swoje ulubione tematy. Taką zakłamaną mentalność, nazistowskie dziedzictwo, bardzo obciążające społeczeństwo austriackie po II wojnie światowej.
Książka jest ciekawa, podobno także formalnie w znacznej części stanowi coś w rodzaju, w cudzysłowie, szalonego monologu. No ja już po takiej rekomendacji mam ochotę po to sięgnąć, no i też polecam oczywiście Państwa uwadze. A teraz wydawnictwo, o którym było bardzo głośno w minionym roku, czyli ArtRage, za sprawą oczywiście wydawania dzieł noblisty Fossego i książka, o której ja już mówiłam w tagu podsumowującym drugie półrocze 2023 roku, czyli Zeno Cosini. Autor to Italo Svevo. Premiera, dokładnie wydawnictwo nie podaje na stronie, czy to będzie przełom stycznia i lutego, czy może później. W każdym razie książka się ukazuje w tej serii Cymelia w tłumaczeniu pani Zofii Ernstowej. I ja tylko może powtórzę, że to jest nowe wydanie, nowe tłumaczenie w ogóle jednej z takich najbardziej znanych książek z kręgu literatury modernistycznej, bo książka powstała w latach 20., czyli na początku XX wieku. I pierwszy raz w Polsce była wydana w latach 60. To jest coś w rodzaju pamiętnika prowadzonego przez głównego bohatera książki na polecenie jego psychoanalityka. No i książka jest podobno bardzo interesująca. Fabuła oscyluje wokół tematu ludzkiego umysłu, pamięci, psychiki. Polecam, zerknijcie, sięgnijcie, czytajcie. Na pewno pogadamy sobie o tej książce, taką mam nadzieję. I znowu duże wydawnictwo, czyli wydawnictwo Znak. 19 lutego wydaje książkę, kolejną książkę polskiej autorki Sylwii Hutnik, Din Tojra. Ja z przyjemnością czytałam, czy może raczej słuchałam na audiobooku, tak powinnam powiedzieć, zgodnie z prawdą, poprzedniej książki Sylwii Hutnik, Tyłem do kierunku jazdy, która mi się bardzo podobała i na pewno sięgnę też po tę kolejną. Bardzo mi się tu podoba okładka, znowu strzał w dziesiątkę uważam, tytuł także interesujący, ale przede wszystkim zapowiedź, że autorka ponownie tworzy fabułę opartą na takim zróżnicowanym portrecie socjologicznym Polaków, społeczeństwa. Nie jest jakiś monolit. Historia dzieje się zarówno wokół środowiska artystycznego, tam jedną z bohaterek jest aktorka, ale też wokół takich zwykłych ludzi. Inna bohaterka jest na przykład sprzedawczynią w seks shopie. To jest taki styl bardzo charakterystyczny dla Sylwii Hutnik. Moim zdaniem wychodzi jej to naprawdę bardzo dobrze, takie portretowanie, też takim dosyć prostym, dowcipnym językiem. No i czekam z niecierpliwością na tę powieść. Mam nadzieję, że nie tylko ja, nie jestem w tym osamotniona. I ostatnia już propozycja na ten początek tego roku to jest Sonia Draga, wydawnictwo Sonia Draga, które zapowiada na 14 lutego premierę książki Fernando Aramburu, Kiedy ptaki powrócą, w tłumaczeniu Karoliny Jaszeckiej. To jest autor, który może być już Państwu znany oczywiście ze swojej bardzo popularnej książki Patria. Tym razem powraca w takiej równie emocjonującej historii rodzinnej. Skoro Aramburu, no to oczywiście musi być Hiszpania, musi być przeszłość, ale też teraźniejszość, Muszą być sprawy trudne, egzystencjalne, bohaterowie wyraziści, pełni namiętności. W Patrii wydaje mi się, że było chyba więcej tego tła politycznego. Tutaj ponoć jest tego trochę mniej, ale jak zapowiada wydawnictwo, literacka uczta. Myślę, że warto sprawdzić. Dla mnie jest tutaj też taka lampka czerwona się zapala, bo Patria od 2 lat stoi na półce i czeka. Także może jedna po drugiej w tym roku się uda. Kiedy ptaki powrócą. Fernando Aramburu, zwracam uwagę, polecam. No i tyle z zapowiedzi na początek tego roku. Premiery i nowości z okresu styczeń-luty 2024. W tym roku zamierzam nagrywać je właśnie dla Was częściej, co 2 miesiące, nie kwartalnie. Chcę być bardziej na bieżąco. Oczywiście zobaczymy, co z tych planów wyjdzie. Tymczasem dawajcie znać w komentarzach na YouTubie, co Was zainteresowało, a co też tutaj od siebie chcielibyście, moglibyście do tej listy dopisać, także coś mi zarekomendować. Albo sobie nawzajem po prostu rekomendujmy. Zapraszam Was bardzo, bardzo gorąco. Zapraszam Was też oczywiście bardzo serdecznie na kolejny materiał, na rocznicę kanału Znalezione Przeczytane. Będzie to 3. rocznica. Tak, tak, kanał Znalezione Przeczytane już 3 lata dla Państwa nagrywa. Rozpoczynamy rok 4. Na tym kolejnym filmie będę polecać najlepszą książkę stycznia. Chcę wrócić do tej formuły książek miesiąca. Też zobaczymy, czy mi się to uda regularnie nagrywać, ale będzie dla Państwa niespodzianka w postaci też rozdania książkowego, no głównie z powodu tej rocznicy. Bardzo, bardzo zapraszam, pozdrawiam. Do usłyszenia na podcaście albo do zobaczenia na kanale już niedługo. Pa!